No jest mega, naprawdę, naprawdę jest kurczę mega. Dźwięk naprawdę jego jest super jak dla mnie. Ja chciałem tu krewetkę założyć. Jest, ok. Na skorupiaki przeatakujemy. Dźwięk jest mega jego, nie? Dlatego nawet nie ściągam dzwonków teraz, nawet jak wędki mam na podpórkach, bo kapitalnie ten brzmi dźwięk tego dzwonka, nie? Oho. Ale to nie unikat, chyba. Nie, nie ciągnie jak unikat. A może? To kulbak 20 plus to wtedy no, aż tak mocno nie ciągnie jak 30 plus. Może będzie unikatowy kulbaczek, tylko taki 20 parę kilo. Jest szansa. <clears throat> Oj tak, to będzie na pewno unikatowy. No, zmieniłem kurczę tylko przynętę do bossbite'a zamiast klubowego raczka pomarańczową larwę. Pierwsze branie i unikat, także elegancko. Gdzie chyba strzelimy? Chyba teraz tutaj mamy najbliżej na miejscówkę tutaj z unikatowym tarponem i medalowym skalnikiem. To chyba tu pociśniemy. Wtedy sobie będę odpoczywał, bo tutaj do dwóch gruntów dołączy spławik, który tam się akurat dużo lepiej sprawdza jak tutaj. Tak, klubaczek w unikacie. No taki między 26 a 28 kg takim celowo z wagą. Patrząc, co tutaj pokazuje. 30 plus to na pewno nie jest, bo nie walczy jak 30 plus, ale taki 26, 28, coś koło tego. Zobaczymy. Chyba że się pomylę, to też jest taka opcja. Ale sądząc po jego sile, no to więc jak 28 nie powinien mieć, aczkolwiek tutaj ciągnie całkiem, całkiem przy łodzi. Nie powiem, że nie. Zobaczymy.
O, kto wie, może i będzie te 30 plus. Walczy całkiem zacnie. O, dobre, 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 dobre. O, pięknie tutaj. Czuć, jak ciągnie. Każde jego takie szarpnięcie, pociągnięcie. Tutaj chcesz wyjść? No dobrze, dobrze, nie ma problemu. Zobaczymy, jaka waga będzie. Się zdecyduje, z której strony motorówki. Ale ciągnie. Cały czas nie odpuszcza, nie? Do samego końca. Jest silny, jest mega silny. O, tutaj waga może być ciekawa. Jest mega silny. Do samego końca walczy, nie odpuszcza. On nie odpuszcza. No to może być interesujące bardzo. Patrzcie, no. Już myślałem, że go mam. O, żywka do wymiany będzie. A tu jeszcze go nie mam tak naprawdę. <laughs> Okej. Teraz żyłeczka wjechała na żółto. No dobra, jest. Ładny, jak na spina. Ładny, 35 kilo i 817 gramów. Naprawdę ładny, ładny. No proszę, ładnie zaskoczył. Czy będzie większy od tego największego tutaj? Większy. 6:43 branie. Dziękuję, Marcel. Czytasz mi w myślach. Ładny. Zapiszę sobie klip wideo. Kulbak. 6:43. Ok. Ładny. Największy kulbak na spinning. Ja życiowego mam, zaraz zobaczymy, chyba 37 czy coś koło tego. Buzbajcik 28 gram z haczykiem 5,0 i pomarańczowa 10 cm larwa. Miksik. Ukryta zatoczka, kulbak czerwony 35 kg i 817 gramów. Piękny.